Witam serdecznie, z tej strony Cr0isant i witam was już w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić drugi część, no drogi do kosy. Jak widzicie, dzisiaj zaczynamy z balansem pięćdziesiąt złotych. Przypominam, że jesteśmy na stronie G cztery Skins, strona jest e, tylko dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Jak chcecie, używajcie kodu Cr0isant, daję wam pięć procent więcej e, przy doładowaniu i darmową skrzynkę Milspec. No i co? No ja już zapraszam do oglądania, tak? No to tak, na początku dwa tysiące osiemset trzydzieści gemików dajmy sobie tutaj na Gems Case'a, no i Candy Apple, no. Okej, no nie narzekamy, nie narzekamy, tak? <laughs> Pozytywna energia. Dobra, ale no to bitewka, wiadomo. Chociaż w sumie, chociaż w sumie tak myślałem ostatnio, żeby skrzynki użytkownika pootwierać. Tylko co, no... Jakieś fajne. Jakieś fajne skrzynki to weźmy sobie od czterech złotych. Weźmy sobie skrzynkę. Mm, co my tu mamy? Co my tu mamy? pięćdziesiąt pięćdziesiąt Guardian za dyszkę. No i osiemnaście. No już to nie, już nie otwieramy tej skrzynki. To jest... Tutaj co to jest? pięćdziesiąt pięćdziesiąt A K. O, fajnie, że się czyta skrzynka. Okej. siedem złotych. No spróbujmy. No i gówno skrzynka, nigdy więcej nie otwieram. <clears throat> Dobra, bitewka. pięć swipe'ów, piękny gościu. O, ty diable mnie wyprzedził. Dobra, yy, no to tak, trzeba, trzeba tu, o, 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 taka bitwa. Dwie za sześć. Tu może się fajnie wydarzyć. Pierwsza s-, oj, tu słabe rozdanie. El Cheapo, może niech uratuje to, bo będzie słaba bitwa. No i jest tragicznie. No ja to zgarniam, ale co to jest? Co to jest za bitwa? To nie, tego nie będę robił. Tutaj, to może być no, super, fajnie, że mogę dołączyć do bitwy. Dobra, zróbmy coś, zróbmy. To tak, Swipik, Bizon, P dwa tysiące i Mac dziesięć. Trzech graczy. To sprzedamy sobie. No i co? No i fajnie, bo jakby coś poleciało, bo kurde, od dwóch odcinków to ja nic nie dropię. A nie taki był plan. Tu ja muszę kosę zrobić, tak pięćset dwadzieścia złotych. Halo. Hyper Beast jakiś jakby tu poleciał, no to nie byłbym zły. No, swipik. O kurde, no. Środek, ale dobra. Dwa złote. To, to jest dobre. Okej, chyba teraz dla mnie. No tutaj, no ładny, wygrywam na razie chyba. P dwa tysiące, dla mnie sześć. Pięknie. pięć złotych przewagi nad Crusherem, teraz żeby on nic nie dostał. No i chyba to mamy. Tak jest. Piękny win. No. No i o to chodziło. trzydzieści pięć złotych.
Piękny winek. Dobra, tu dołączmy sobie za osiem może. Może akurat coś trafimy. Tutaj jakiś Judge, Judgment of Anubis. No pie- o, Alex złoty, ile to? trzydzieści dziewięć złotych, Stickerter. Piękny, piękny. No nie, no to ile to? Dobra, myślałem, że ale ładny winek Stickerter tu pokazał. No i w końcu się szczęście zaczyna do mnie uśmiechać, tak? Zaczyna po prostu działać tak, jak to miało działać. Jak już mówiłem, no to jest weteranem jestem tej strony. Ja już nigdy tutaj nakle-, naklejki w ogóle nie trafiłem. Więc piękny, sto dziesięć złotych. To zróbmy teraz że jakąś lepszą bitewkę. Grubszą. Myślę nad Morkiem, Crimson Ronin i może My Zone. My Zone. I Cheomeo? Nie, C Z K, C Z K. Dobrze. czterdzieści złotych. No i zobaczymy na dwóch. Lesio do mnie dołącza. No mam nadzieję, Lesio, że tego nie wygrasz. Pierwszy Mork. Mork potrafi. Pięknie, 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 pięknie. trzydzieści złotych. Mork. No, no widać go, że on jest... Okej, teraz dla niego. osiem, dobra, dwadzieścia dwa złote do przewagi. My Zone. Oj, chyba, chyba... Nie, to dla nikogo. No i teraz C Z K, nie wydymaj. Okej, chyba dla mnie. No, okej, okej, jest ładny win, ładny win. To dobrze, że ten Mork coś trafił, bo tak to było słabo. Tutaj fajna bitwa. Sp-, z-, Dobrze, dobrze, to nie wiem, bo zacząłem jakie są skrzynki i... O! No, spróbujmy tu dobić. czterdzieści pięć złotych, Dino Raz, Uspik. O, Night Ops, ale to jest słabo. No, okej. Drugi strzał. No, jak ten Kajman by poleciał, to by było ładnie, a na razie to... No, dla niego pięć złotych. Ja trafię coś, miałem dwa złote. Ty, no... To się nie zwróci. Okej, to dobre. No, co to jest? Bitwa czterdzieści pięć złotych, a gościu wygrał piętnaście. Dobra, tragiczna bitwa. Ale o, powtórzmy z tą bitewkę. Ona wcześniej oddała tego Alexa go... Oj. Alexa go... No nie tym razem. A już tam chciał, już chciał, ale Bizonik może jakiś polecić ze siedem złotych? No niestety nie. Okej. No i już powoli, powoli kłopoty się zaczynają robić, ale nie, no spokojnie jeszcze tutaj uspik na farta może. Spróbuj, może jakiś Guardian poleci.
No, tak myślałem. Ginold na czterech. Nie, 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 nie. O, tu też na czterech. Może, może, może. Tu za dwadzieścia pięć złotych. Fajna bitwa. pięć farmitów na początek. Spróbujmy. No, sześć złotych dla niego. Niedobrze, nie, źle zaczynamy, tak? To nie, nie o to chodzi w tej skrzynce. Dobra, dwa złote. Powoli, powoli. Małą łyżeczką też się najem, tak? No nie, tak to nie rób. Tak to nie rób, farmicik. Dla mnie coś daj. No nie, no trzy sandasze. Ile to jest procent na to? trzydzieści trzy procent, no halo. No, no okej. Jesteśmy w plecy trochę. Milspec. Okej, Elite Beat to chyba dwa złote, tak jest. To dla niego, ale to jest nic. No i teraz Uspik. No i Uspy, nie wiem, tak ostatnio nie dają. Bizon. cztery złote? Nie. Przegrywamy. To jest też słaba bitwa. No i co, widzowie, no chyba trzeba Olina zrobić, ja tu nie widzę innego wyjścia, no. Damy tego Morka, bo oddał. Dajmy może skrzynkę Lynx, My Zone i dajmy skrzynkę Cheomeo na dwóch graczy. No i co, i miejmy na... O, co tu się wydarzyło? I miejmy nadzieję, że to odda po prostu. Dobra, Lesio znowu, wcześniej z nim wygraliśmy, może teraz. O, dla niego teraz dziewięć, okej, ale spokojnie, spokojnie. Lynx. Phantom Disruptor, to jest ładny skinek, pięknie, dziewiętnaście złotych. My Zone, okej, to dla nikogo. I teraz Cheomeo. Byle mu Baskila nie dało. Chyba to zgarniamy, ale to jest... Okej, to zwróciło? No jest zwrotka, jest zwrotka, no. Nie tego tu oczekiwaliśmy, ale okej, okej. Mog-, mogliśmy to przegrać, tak? Tutaj siedem inspeków i Cyrex. No czy ja chcę na to dołączać? No spróbujmy może, spróbujmy. trzydzieści jeden złotych zostanie. No dobra, pierwszy milspec. Okej, okej, okej. Drugi. No to chyba dla mnie. Tak jest. No ale okej, już nie najgorzej. Na razie nic nie... To chyba dwa trzydzieści moje. Tak jest, okej. No to jest lekkie, lekkie prowadzenie, lekkie prowadzenie. Ważne, że skrzynka... O, teraz dla niego. Nie wiem, kto tu wygrywa, tak szczerze. Oceanic to nie jest dobre. No on też nie najlepiej.
Teraz dla mnie chyba dwa złote. Tak, no, złoty czterdzieści. I teraz Milspec ostatni. No, teraz wszystko się zadecyduje w tej skrzynce. Okej, jest Cyrex, chyba ten sam stan. Tak jest, mamy to. O, pięćdziesiąt groszy, ale mamy ładny win, ładny win. No i co? I chyba to by było na tyle w tym odcinku. E, resztę zobaczycie no już w następnych filmach. Po tym odcinku no z pięćdziesięciu złotych zrobiliśmy sześćdziesiąt, no była stówka już. No i co? No i widzimy się w następnych odcinkach. Pamiętajcie, s-, używajcie kodu Cr0isant pięć procent więcej przy doładowaniu. I co? Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Miłego.